W mroku zmierzchu małe miasteczko, zapomniane przez czas, budziło się przy dźwiękach odległych bębnów. Wiatr niósł ze sobą szepty nieznanego przedstawienia, a w powietrzu unosiła się atmosfera oczekiwania. Mieszkańcy, ciekawi i spragnieni rozrywki, szybko odkryli źródło dźwięków. Wędrowny cyrk przybył na obrzeża miasta. Namiot był ogromny, pomalowany na czerwono i czarno. Wznosił się majestatycznie na tle szarego nieba. Flagi gwałtownie łopotały na wietrze, a wejście wykonane z purpurowego aksamitu zapraszało przechodniów obietnicą cudów i grozy. Zniszczony plakat, przyczepiony zardzewiałym gwoździem, ogłaszał złotymi literami: Cyrk Grozy, noc przyjemności i przerażenia. Sofia, młoda lokalna artystka, poczuła dziwne przyciąganie do tego miejsca. Słyszała opowieści o mistycznych cyrkach, gdzie przyjemność i terror splatały się w niewytłumaczalny sposób. Pchana ciekawością i pragnieniem ucieczki od monotonii życia, Sofia postanowiła odwiedzić cyrk tej nocy. Gdy zapadła noc, całe miasto wydawało się zebrać wokół namiotu. Wnętrze było oświetlone egzotycznymi kandelabrami, które rzucały tańczące cienie na płócienne ściany. Powietrze wypełniał zapach kadzideł i dźwięk urzekającej muzyki. Widzowie usiedli na ławkach ułożonych w kręgu, z oczami błyszczącymi od oczekiwania. Prezentator, wysoki i szczupły mężczyzna z zagadkowym uśmiechem, wszedł na środek sceny. Ubrany w czarny garnitur i cylinder, emanował hipnotyzującą obecnością. Zamaszystym ruchem laski zaczął mówić. Panie i panowie, witajcie w Cyrku Grozy. Przygotujcie się na noc niewyobrażalnych przyjemności i głębokich lęków. To, co dziś zobaczycie, przekroczy wasze najdziksze sny i najciemniejsze koszmary. Przedstawienie rozpoczęło się od imponujących numerów. Akrobaci przeczący grawitacji, iluzjoniści sprawiający, że niemożliwe wydaje się realne i tancerki, których ruchy były niemal nadprzyrodzone. Ale w prezentacjach było coś więcej. Aura uwodzenia i niebezpieczeństwa, która przyciągała uwagę Sofii. Pomiędzy numerami Sofia zauważyła osobliwą postać w rogu sceny. Kobietę o długich, ciemnych włosach, ubraną w jedwabny płaszcz, który zdawał się unosić wokół jej ciała. Jej oczy błyszczały nadprzyrodzoną intensywnością. Gdy ich spojrzenia się spotkały, Sofia poczuła dreszcz przechodzący przez kręgosłup. Tajemnicza postać weszła na scenę. Prezentator przedstawił ją jako Lilith, uwodzicielkę pragnienia. Lilith posiada umiejętność budzenia najgłębszych i najmroczniejszych pragnień w każdym, kto wejdzie z nią w kontakt, ogłosił z złośliwym uśmiechem.
Lilith rozpoczęła swój występ, poruszając się z gracją. Jej ciało wyginało się w sposób, który przeczył ludzkiej anatomii. Spojrzała prosto na Sofię, jakby wiedziała, że młoda artystka tam jest. Delikatnym gestem Lilith przywołała Sofię na scenę. Z sercem bijącym w szaleńczym rytmie Sofia wstała i podeszła do sceny. Lilith przywitała ją zagadkowym uśmiechem i zaczęła tańczyć wokół niej. Sofia poczuła falę gorąca przebiegającą przez jej ciało, przytłaczające pragnienie, którego nigdy wcześniej nie doświadczyła. To tak, jakby Lilith wydobywała jej najgłębsze tajemnice i zamieniała je w rzeczywistość. Taniec Lilith stał się bardziej intensywny, a Sofia poczuła się owinięta w sieć przyjemności i terroru. Muzyka i światła wokół zniknęły, a pozostała tylko Lilith, jej hipnotyzujące oczy i uwodzicielski dotyk. Sofia była zagubiona w morzu doznań, niezdolna odróżnić rzeczywistości od iluzji. Nagle wszystko się zatrzymało. Muzyka ucichła, światła wróciły, a Lilith odeszła, pozostawiając Sofię zadyszaną i zdezorientowaną na środku sceny. Publiczność entuzjastycznie biła brawo, ale Sofia ledwo to zauważyła. Jej myśli były mętne, jej umysł uwięziony w doznaniach, które obudziła Lilith. Prezentator podszedł i ujął rękę Sofii, podnosząc ją do góry. Panie i panowie, nasz specjalny gość, Sofia, właśnie doświadczyła mocy Lilith, dotknęła grozy i przyjemności naszego cyrku. Brawa dla niej! Sofia zeszła ze sceny, wciąż oszołomiona, i wróciła na swoje miejsce. Show trwał dalej, ale jej umysł był daleko. Nie mogła przestać myśleć o Lilith i o tym, co poczuła. Zdeterminowana, by uzyskać odpowiedzi, Sofia poczekała do końca przedstawienia i zamiast podążyć za tłumem widzów opuszczających namiot, zakradła się za kulisy. Mroczne i kręte korytarze zdawały się ciągnąć w nieskończoność. W końcu znalazła Lilith w małej garderobie oświetlonej tylko świecami. Kobieta siedziała przed starym lustrem, zmywając makijaż. Kiedy zobaczyła Sofię, uśmiechnęła się łagodnie. Wiedziałam, że przyjdziesz, powiedziała Lilith głosem miękkim jak jedwab. Poczułaś to, prawda? Moc, którą budzę w ludziach. Sofia skinęła głową, niezdolna znaleźć słów. Ten cyrk, kontynuowała Lilith, to coś więcej niż tylko przedstawienie. To portal do najgłębszych pragnień i lęków. Każdy z nas tutaj ma wyjątkowy dar. Coś, co łączy nas z tamtą stroną, ze światem cieni.
Co zrobiłaś ze mną? Sofia w końcu zdołała zapytać. Ujawniłam to, co było ukryte w twoim sercu, wyjaśniła Lilith. Pokazałam ci twoje najgłębsze pragnienia, ale jest za to cena. Ci, którzy doświadczają przyjemności cyrku, zawsze chcą więcej. Sofia poczuła dreszcz. Jaka jest cena? Lilith wstała i podeszła bliżej. Jej przenikliwe oczy spotkały się z oczami Sofii. Cena to twoja dusza. Za każdym razem, gdy wrócisz, za każdym razem, gdy poddasz się przyjemnościom, które oferujemy, oddasz część siebie, aż nie zostanie nic poza nieugaszonym pragnieniem. Sofia cofnęła się, przerażona, ale jednocześnie czuła się nieodparcie, przyciągnięta do Lilith i tego, co oferowała. Obietnica wiecznej przyjemności była zbyt kusząca, by ją zignorować. Ale nie musisz decydować teraz, powiedziała Lilith łagodnie. Cyrk będzie tu jeszcze przez kilka nocy. Pomyśl o tym, Sofio, a gdy będziesz gotowa, wróć do nas. Tymi słowami Lilith zniknęła w cieniach, zostawiając Sofię samą z jej myślami i sprzecznymi pragnieniami. W dniach, które nastąpiły, Sofia próbowała wrócić do swojego normalnego życia, ale wszystko wydawało się pozbawione barw i życia. Jej myśli były nieustannie nawiedzane przez Lilith i cyrk grozy. Czuła rosnącą pustkę w sobie, nienasycone pragnienie, które mogło być zaspokojone tylko przez cyrk. W końcu, nie mogąc się oprzeć, Sofia wróciła do cyrku następnej nocy. Tym razem nie była już tylko widzem, stała się częścią przedstawienia, całkowicie oddając się oferowanym przyjemnościom i przerażeniom. Każdej nocy zanurzała się coraz głębiej, gubiąc się w cieniach i hipnotyzujących światłach. I tak Sofia stała się jednością z cyrkiem grozy, artystką, której występ był samą esencją pragnienia i strachu. Zapłaciła cenę, a teraz, jak Lilith, uwodziła i przerażała tych, którzy odważyli się stanąć na jej drodze, utrwalając wieczny cykl przyjemności i grozy. Cyrk Grozy kontynuował swoją podróż, przemieszczając się z miasta do miasta, zawsze niosąc ze sobą obietnice niewyobrażalnych przyjemności i głębokich lęków. I w każdym miejscu, które odwiedzał, kolejne dusze były przyciągane przez uwodzicielską moc cieni, na zawsze uwięzione w cyklu nienasyconego pragnienia.